Chcesz, żeby ludzie cię szanowali? Chcesz, by twoja obecność miała wagę, a twoje zdanie znaczenie? Przestań próbować im zaimponować. Prawdziwa siła przyciągania nie leży w tym, co robisz dla innych, ale w tym, co robisz dla siebie. Oto 7 stoickich sekretów, które sprawią, że ludzie zaczną cię podziwiać. Po pierwsze, zbuduj życie, które kochasz w samotności. Miej swoje pasje, swoje cele, swoje rytuały. Gdy jesteś szczęśliwy sam ze sobą, twoja interakcja z innymi staje się wyborem, a nie potrzebą. A nic nie jest bardziej magnetyczne niż brak potrzeby. Po drugie, stań się ekspertem w swojej dziedzinie. Wiedza i kompetencja to waluta, której każdy pragnie. Gdy jesteś w czymś naprawdę dobry, ludzie sami zaczną szukać twojego towarzystwa i opinii. Po trzecie, opanuj swoje emocje. Nie reaguj na każdą prowokację. Zachowaj spokój w środku chaosu. Twoja niewzruszoność będzie dla innych zagadką i źródłem siły. Po czwarte, bądź rzadkością. Nie bądź zawsze dostępny. Chroń swój czas i swoją energię. Ludzie bardziej cenią to, czego nie mogą mieć na zawołanie. Po piąte, mniej mów o sobie, a więcej słuchaj o innych. Ludzie mają obsesję na swoim punkcie. Gdy dasz im przestrzeń, by mówili, poczują się przy tobie najważniejsi na świecie i będą pragnąć tego uczucia. Po szóste, dotrzymuj obietnic, które składasz samemu sobie. Gdy budujesz żelazne zaufanie do samego siebie, emanujesz autentyczną pewnością siebie, której nie da się udawać. I wreszcie siódma zasada. Bądź gotów odejść od wszystkiego, co nie spełnia twoich standardów. Gdy ludzie wiedzą, że masz opcje i nie boisz się ich użyć, ich szacunek do ciebie wzrasta dziesięciokrotnie. Nie goń za ludźmi. Goń za najlepszą wersją samego siebie, a ludzie zaczną gonić za tobą.